Z wykształcenia prawniczka, z przekonania wegetarianka. Jest redaktorką naczelną magazynu śląskich blogerów Maszkety. Autorka blogu Zielenina. Prowadzi warsztaty kulinarne dla małych i dużych. Jest gliwiczanką i ślązaczką z dziada pradziada. Magdalena Cielenga-Wiaterek.
Ja jestem rodowitą gliwiczanką. Moja rodzina ze strony taty mieszka tutaj już, jak kiedyś sprawdzaliśmy, około stu pięćdziesięciu lat, także jesteśmy takimi prawdziwymi gliwiczanami z dziada pradziada. No i jak widać, ciągle tu jestem. Mogę nawet powiedzieć, że ciągle mieszkam w tym samym domu, z którego wyszłam, który wybudował mój pradziadek na początku dwudziestego wieku, także jestem też z takiej rodziny, gdzie no, zwracamy uwagę na to, skąd pochodzimy. Jesteśmy bardzo tacy związani z regionem, ze Śląskiem, jesteśmy Ślązakami. Także takie pojęcie małej ojczyzny jest mi bardzo bliskie. No i bardzo lubię ten region. No, lubię Gliwice, może nie wszystkie zmiany mi odpowiadają, no ale nie będę narzekać. Myślę, że jeszcze dużo dobrego można w tym mieście zrobić i nie mam jakiegoś... Gdybym miała wyjeżdżać, to pewnie nie do jakiegoś miasta w Polsce, tylko w ogóle wyjechałabym za granicę, bo jeżeli mam gdzieś mieszkać w kraju, to bardzo lubię mieszkać tutaj. Nie przeszłam na wegetarianizm z dnia na dzień, tylko takie to w sumie było u mnie stopniowe. Najpierw przestałam jeść mięso czerwone i białe, potem ryby, a na końcu zrezygnowałam z innych takich produktów odzwierzęcych, typu tam żelatyna, są takie barwniki robione z mielonych robaczków, koszenila się ten barwnik nazywa, <laughs> bardzo apetyczny. No ale to już będzie kilkanaście lat. No i teraz w zasadzie ten wegetarianizm to tak w sumie określa mój styl życia. No bo za tym idą inne wybory, to, że nie używam na przykład skórzanych żadnych rzeczy. No i teraz jakby z czasem coraz bardziej zaczęło się to u mnie wiązać z takimi ekologicznymi też wyborami, żeby być świadomym konsumentem, nie kupować za dużo, tak, kupować z sensem, także to też jakby pośrednio wynika z mojego wegetarianizmu. No i oczywiście też zaangażowanie, no i duże moje zainteresowanie ochroną praw zwierząt. Odkąd pamiętam, od dziecka nie chciałam jeść mięsa, nie pasowało mi to, no ale wiadomo, że jako dziecko to człowiek ma średni wybór. No i jeszcze niestety to były lata poglądów zjedz mięsko, zostaw warzywka, <laughs> żeby być zdrowym.
E, także jak tylko miałam okazję już e, przejść na swoje, e, no i zacząć gotować według własnych reguł, no to, no, no to, to ta rewolucja nastąpiła u mnie bardzo szybko, także u mnie, u mnie to jest zdecydowanie światopoglądowe. Bardzo lubię dynię, teraz sezon, i bardzo lubię, jestem ogromną fanką buraków, na które y, ciągle wymyślam jakieś nowe sposoby, szczególnie lubię pieczone, ale właśnie nie mam ulubionej potrawy i y, w ogóle mm, nie mam takiego jakiegoś kanonu, mi się wszystko szybko nudzi, mam kilka tylko takich sprawdzonych przepisów, które się u mnie powtarzają, a tak to generalnie gotuję w kółko coś nowego. Ostatnio bardzo e, mam taki e, zakręt kulinarny na nowe przyprawy, e, szczególnie na mieszanki indyjskich przypraw, te wszystkie masale. E, one świetnie komponują się z naszymi warzywami, szczególnie korzeniowymi, bardzo fajnie ożywiają smak. E, także wyszukuję teraz e, różne takie e, mieszanki, których do tej pory nie używałam. Raczej tak poprzestawałam na tej podstawowej garam masali, a teraz szukam nowych. Mam taki internetowy magazyn śląskich blogerów, który w większości jest kulinarny, ale nie tylko. No to właśnie tam często, gdy szukam przepisów, przeglądam śląskie książki kulinarne. I o dziwo ta książka, te, te przepisy nasze śląskie, można powiedzieć, że one są wręcz wegańskie, czyli w ogóle jest bardzo dużo takich przepisów, które nie zawierają żadnych składników pochodzenia zwierzęcego. No czasem jest tłuszcz, na którym się coś robi, no to jest jakiś smalec, ale to jest kuchnia bardzo bogata w warzywa, bardzo prosta, jest dużo bardzo fajnych ziół, zup. Zdarzała, nawet zna, zna, zdarzyło mi się znaleźć taki bardzo stary przepis, kilkusetletni, na sałatkę z mieszanych, bardzo ciekawych ziół, gdzie w ogóle teraz to taka sałatka mogłaby być serwowana w ogóle w najlepszych restauracjach. No póki nie nastąpił ten tak, ta, taka rewolucja przemysłowa, gdzie ludzie rzeczywiście musieli jeść bardzo kalorycznie, żeby no, u nas głównie to pracować w kopalniach czy innych gałęziach przemysłu, no to przecież to był region też rolniczy, prawda? To, był, to byli zwykli prości, niezbyt zamożni ludzie, którzy musieli jeść to, co było pod ręką, prawda? I mięsa nie jadało się codziennie. To jest w ogóle taki mit właśnie, że zdrowa dieta jest oparta na mięsie, e, gdzie przecież e, wystarczy się cofnąć sto sto pięćdziesiąt lat, gdzie przeciętny polski chłop jadł mięso raz, może dwa razy w roku, a jak ciężko pracował, prawda? Gdy zakładałam bloga, to w ogóle było naprawdę czysto hobbystycznie, tak trochę mnie namówili znajomi, bo mówili, a robisz zdjęcia, bo od lat, bo faktycznie zdjęcia robiłam ogólne, tam pejzażowe też bardzo długo, zawsze lubiłam bardzo fotografię. Gotujesz, byś coś z tym zrobiła. No i tak stwierdziłam, że no, Jest taka już, wtedy była już taka w sumie era blogów, no że założę bloga. No, zaskakująco się ten blog rozwinął, w ogóle nie miałam takich planów, tak sobie wrzucałam te przepisy i z czasem się okazało, że jest duże zainteresowanie tego sposobu gotowaniem bezmięsnym, zdrowym, że ludzie szukają e, takich może ciekawszych trochę przepisów. No i gdzieś tam tak sobie po cichutku marzyłam, że fajnie byłoby wydać książkę. Także zdecydowanie największym sukcesem na razie jest dla mnie wydanie książki. No rodzina oczywiście jest podstawą, tak. Mam dwóch synów, sześcioletniego i takiego prawie dwulatka, także wszyscy, którzy mają małe dzieci, to doskonale wiedzą, że póki są małe, to cały świat i cała logistyka domowa się kręci dookoła nich. A, no ale generalnie w zasadzie mojemu starszemu synowi to zawdzięczam całą tą moją działalność, bo bloga założyłam, gdy miałam właśnie taką przerwę związaną z tym, że się urodził, bo blog, blog powstał w maju, tak mniej więcej jak on miał pół roku. No także gdyby nie on, no to pewnie ciągle bym przekładała papiery. <laughs> No pewnie byłabym dalej prawnikiem, <laughs> którym jestem z wykształcenia. W tym zawodzie przepracowałam ładnych parę lat, także pewnie dalej bym e, walczyła z systemem, siedziała za biurkiem i studiowała ustawy. No zresztą nigdy nie wiadomo, jak się życie ułoży, więc może kiedyś do tego wrócę. No zresztą przewijają się też tematy, w, te, też takie tematy prawnicze u mnie ciągle, no bo jakby sama sobie robię obsługę prawną swojej działalności, wszystkie swoje umowy. Mam też, jestem też prezesem zarządu fundacji w związku z magazynem internetowym, który, którego jestem naczelną. No i też jakieś tam pro bono, różne rzeczy, także ciągle tam prawo jest jakoś u mnie obecne. <laughs> Oj, chciałabym mieć więcej czasu, jakby tak doba była dłuższa, to by było pięknie. No, byłoby miło, bo mogłabym raz na jakiś czas odpocząć, ale generalnie myślę, że jestem teraz na bardzo dobrym etapie, wszystko się dobrze układa, dobrze się kręci, także tylko oby tak dalej. A najtrudniej, jak rozmawialiśmy tak wcześniej, że to w zasadzie jest taki już mój nowy, wolny zawód, więc ja mam niestety tendencję do pracowania w związku z tym od rana do wieczora. Zaczynam rano, y, pracuję w domu, więc w międzyczasie ogarniam dom. Potem często jeszcze zdarza mi się po południu robić jakieś zdjęcia. Wieczorem znowu siadam do komputera, także to zarządzanie czasem tak, żeby bez wyrzutów sumienia siąść i odpocząć, jest dla mnie wyzwaniem, naprawdę. Największe marzenie, żeby, no żeby ten mój tor życiowy został taki, jaki jest, czyli żebym mogła rzeczywiście dalej tą moją pracę kontynuować, no i się z niej utrzymywać. To by było naprawdę świetnie.